Nie oddawaj swojej władzy innym, a wszystkie problemy powierz Bogu, a zwłaszcza te z kontrolą. I proś, aby w pokojowy sposób uzdrawiał każde konfliktowe sytuacje, aby wprowadzał więcej równowagi. Nie monitoruj działania innych osób. To nie ma sensu. Bardzo głębokie są te przesłania, zwróćcie uwagę, prawda? Teraz macie też opiekę anielską. Anioły cały czas prowadzą was. Macie też wybór, czy chcecie być wyżej. Zawsze każdy z nas ma wybór. Czy wibruje wysoko, czy nisko. Czy chce dostroić się do demonów, czy do aniołów. Czy będziesz wychwalał jasność, czy przeklinał ciemność. Zwróć uwagę. I jedynko, bez względu na okoliczności, zawsze miej wiarę, zawsze niebiańskie istoty nad tobą czuwają. I oni przez nawet jakiś ułamek sekundy mogą pozwolić ci ujrzeć przyszłość. Będziesz miał natchnione myśli, które na przykład odsłonią ci teraźniejszość czy przyszłość. Obserwuj swoje myśli. Zawsze miej takie, aby pozwalały ci wzrastać, wzrastać, wzrastać. Tu masz pięknego sprzymierzeńca. Skup się na twórczych projektach. One będą zawsze sukcesem. Twórz coś. Kiedy ty przy pomocy swojej wyobraźni będziesz tworzył, zobaczysz nieskończoność i bezkres energetycznej wymiany świadomości. Każdy zamiar, z którym się nosisz, ma wpływ na innych. Wszyscy jesteśmy połączeni. Wszyscy jesteśmy połączeni w najgłębszym energetycznym miejscu, więc wywieramy wpływ na innych. I czy to jest poziom jednostkowy, czy globalny? Więc kosmos teraz przypomina Ci, abyś otworzył się na źródło kreatywności. Masz bardzo dużo tego w sobie. Bądź świadom swoich myśli, działań. I najważniejsze jest to, żeby nie ustawić się w dążeniu do swoich celów, tylko żeby prosić, aby w doskonały sposób urzeczywistniało się najwyższe przeznaczenie. I wtedy spłynie na ciebie natchnienie, a ty sam w znaczący sposób wywrzesz wpływ na innych ludzi za pomocą twoich dzieł. To dziś powiedziałam Krzysztofowi, masz tyle do przekazania, masz tyle do zaoferowania. Zamiast mówić ludziom, co mają robić, twórz swoje dzieło dzięki temu, co stworzysz, czy piękną muzykę, czy piękną piosenkę, albo napiszesz książkę, napiszesz wiersz czy poemat, więcej zdziałasz i więcej zrobisz, niż jeżeli będziesz kogoś nauczał czy pouczał, moi drodzy. Nie o to tu chodzi. Nie o to tu chodzi, żeby kogoś nauczać czy kogoś pouczać. Po prostu bądźcie delikatni, bądźcie wyrozumiali, bądźcie łagodni. Łagodnością zdziałacie więcej. Moje drogie dwójeczki, a co dla Was? O, proszę, coś nowego pojawia się na horyzoncie. A jeszcze teraz może tego nie czujecie, może czujecie się właśnie przytłoczeni, a tutaj wyraźnie karta mówi: ufaj, coś nowego idzie do ciebie, coś nowego już się pojawiło. I nawet teraz ty tego nie widzisz. Może nie jesteś świadomy tych zmian, bo teraz będzie się jakiś początek nowej drogi dopiero rozpoczynał, ale bardzo ważne, żebyś zachował optymizm, abyś zachował jasny obraz twoich pragnień i zamiarów. Unikać wszystkich osób, tu poproszę, którzy emanują jakąś negatywną energią, albo mówią: nie, to ci się nie uda, to dopiero małe kroki, gdzie ty tam zajdziesz, gdzie ty tam pójdziesz, o Jezus, ten budowa tego domu, przecież kiedy ty to zrobisz, kiedy ty to skończysz? Nie. Ty nawet jedna rozmowa telefoniczna, jeden list, czy po prostu cokolwiek, co będzie pozytywne do realizacji twojego celu, tu są bardzo ważne, konsekwentne działania i mają zawsze o jeden kroczek przybliżać cię do wielkiego twojego marzenia. Zawsze oczywiście masz prosić anioły o pomoc, aby one cię prowadziły, aby one dawały ci wskazówki, aby cię kierowały i masz wierzyć, że tak będzie. Ale w tym momencie jeszcze zatrzymaj się na chwilę. Musisz troszeczkę poodpoczywać. Nie możesz tylko pracować, pracować, pracować. Pozwól sobie na odrobinę przyjemności, jakiś manicure, pedicure, spacer do lasu, chociaż troszeczkę przyjemności, bo kiedy ty dbasz o siebie, korzystają nad tym wszyscy. Ja się czasami zastanawiałam, no jak to, o co tutaj chodzi, przecież ja mam tyle obowiązków, ja mam kredyt, ja tutaj muszę płacić. Jak pamiętam, na samym początku ta karta mi wychodziła, to ja sobie myślałam, jak to mogę po prostu odpoczywać, jak jest tyle rzeczy do zrobienia. Jakim byłam błędzie, w jakim byłam błędzie, kochani, bo to chodzi o to, że kiedy już jesteś tak zmęczony i zestresowany i wypalony, nie zrobisz nic dobrego. Albo będą błędy, albo będzie twoje ciało chorować, albo będziesz tylko zgorzkniały i wypalony i to się wtedy nie uda. Pozwólcie, że napiję się łyka wody.
Więc od czasu do czasu, kiedy Ty będziesz odpoczywać, właśnie odpoczywać, ładujesz wtedy baterię i możesz jeszcze mocniej urzeczywistniać wtedy swoje marzenia i pragnienia, bo będziesz miał więcej energii. Tutaj masz bardzo głębokie w sens przesłanie. Karta ta przypomina Ci, że prawdziwa jest tylko miłość, bezwarunkowa. To jest prawdziwa moc. I to jest też twórcza moc miłości przez wielką moc hojności serca, szacunku, cześci, głębokiego zrozumienia i szacunku do wszystkiego, co żyje. Dzięki temu właśnie Twoje życie jest pełne szczęścia i zadowolenia. Jeżeli Ty chcesz, żeby w Twoim życiu niczego nie zabrakło, to Twoim myślom, uczuciom i działaniom muszą towarzyszyć właśnie ta miłość, to współczucie, to życzliwość w stosunku do wszystkich innych ludzi, rzeczy. A jeżeli też pytacie o związek, jeżeli myślicie o związku, to ta karta mówi, żeby być bezinteresownym. Na razie w tym momencie niczego nie oczekiwać, o nic nie prosić i zachować spokój. I wkrótce otrzymacie to, co się Wam należy. Życzliwość zawsze w jakiś sposób do nas powraca. Bez wątpienia uzyskasz to, co dałeś, a czasami nawet w taki sposób, który przekroczy Twoje wyobrażenia. Musisz też pamiętać, moja droga dwójeczko, o prawie dostatku. Symbolizuje to prawo dostatku obfitość natury. W przyrodzie jest wszystko, czego Ty potrzebujesz. Błogosławieństwo chce przyjść do Ciebie. Życie ma wiele dla Ciebie dóbr i błogosławieństw i na pewno też dla Ciebie wystarczy. Wystarczy dla wszystkich. Ale miej pokorę, miej też wdzięczność. Mów to, jestem wdzięczny, dziękuję. Okazuj tą wdzięczność, bo wtedy będzie się manifestowało jeszcze więcej dla Ciebie darów. Bóg chce, abyśmy byli wdzięczni, abyśmy podziękowali. To tak jak przychodzi do Was dziecko i mówi: no mamo, daj mi lizaka, ale powiedz dziękuję, poproś. Dziecko z wdzięcznością mówi proszę, proszę. Tobie się serce po prostu rozmiękcza i jeszcze więcej chcesz dać temu dziecku dobra, miłości i słodyczy. Macie tutaj gotowość na miłość, moi drodzy, ponowną. Czyli rozkład tych kart może też pokazywać, że możecie już sobie pozwolić na nowy związek w swoim życiu. Może też myśleliście, że już nigdy nie otworzycie się na miłość. Aha, bo byliście zranieni, ale to już minęło.
Już dużo czasu poświęciłeś na uzdrowienie. I karta mówi, że jesteś gotowy, by znowu kochać. I bądź dla siebie łagodny. Od nowa powróć do życia miłosnego. Możesz zacząć od randek czy od spotkań z jakimiś ludźmi, ale unikaj takich sytuacji, gdzie nadużywa się alkoholu czy narkotyków. Nie przyspieszaj miłości, po prostu módl się, cierpliwie czekaj na pojawienie się właściwej osoby. Też powinnaś mieć większą pewność siebie w zaufaniu do Boga. Wierz w siebie przez wiarę w Boga działającego w ciebie. Musiałam Wam to przeczytać, musiałam Wam to pokazać, ponieważ ta karta się, moje drogie dwójeczki, skleiła. Więc czy nie warto przemyśleć to zaufanie? Może teraz Wam jest jeszcze trochę trudno, ale popracujcie nad tym, pracujcie nad uzdrawianiem. Szanujcie również swoje potrzeby oczywiście. Dajcie sobie dobry czas na wszystko, czyli na to uzdrawianie. Unikajcie wszystkiego, co negatywne. Zanurzcie się teraz w takiej łagodnej energii. Możecie sobie robić jakieś relaksujące zabiegi, słuchanie muzyki, jedzenie dobrych, smacznych potraw. Może teraz właśnie jeszcze Wy potrzebujecie uleczyć, zupełnie naprawić te stare traumy poprzez jakieś te doświadczenia przeszłe i w końcu w pewności siebie i zaufaniu do Boga, że jeszcze może czekać Cię coś dobrego, innego, otworzyć się oczywiście we właściwym dla Was momencie i czasie na nową miłość. Bardzo, bardzo tego Wam życzę. Jacy powinniście być? Pełni miłości i współczucia. Szanować i siebie, i innych. Być życzliwym i rozważnym również dla siebie i dla innych. Otoczcie się tą energią. Dziękuję dwójeczki i teraz jeszcze trójeczki, trójeczki. Macie tutaj pokój. Oj, coś się kończy w waszym życiu. Dobra, zaraz wszystko powiem. Moi drodzy, na pewno wy macie tutaj kompletną zmianę. Koniec, pewien etap w waszym życiu dobiega końca. Poproście może anioły o pomoc, poproście o pocieszenie, albo poproście zupełnie z tego się już wyplątać, wycofać. To jest ważne, żeby pewien etap w swoim życiu zamknąć, nie powracać już do przeszłości. Posłuchajcie wstępu. On jest bardzo ważny. I w tym momencie macie wiedzieć, że Tamto się już nie wróci. Anioły są blisko ciebie. Kiedy ty już będziesz gotowy, one dyskretnie pokażą ci nowe błogosławieństwa, jakie spłyną na ciebie w związku z zakończeniem tego etapu w swoim życiu. Jeżeli czujesz jakiś smutek, bo wypalił się związek albo kończy się jakiś związek, anioły pomogą ci otworzyć przed tobą nowe możliwości, zainspirować cię do jakiegoś nowego życia, nowego projektu, czy po prostu otroszczenie się o siebie. Nie tłumcie tych przemian. Możecie teraz rozmawiać z przyjaciółmi, możecie dołączyć do jakiejś grupy wsparcia, możecie pójść, poprosić jakiegoś psychologa o pomoc. Im więcej wyrzucicie z siebie, tym więcej będziecie wolni. Bardzo mocno strzeżcie się wszelakich skłonności autodestrukcyjnych, czyli proszę nie pić, nie palić, nie wiem, nie życzyć komuś źle. Nie. Ale jeżeli nawet poczujecie potrzebę wypłakania się czy przytulenia się do kogoś, wystarczy, że poprosicie. Możecie poprosić też anioły, aby otuliły, objęły was skrzydłami, przytuliły was i poczujecie ulgę. A jak macie rozwiązać ten problem z tą osobą, która was zraniła, ale która już was nie chce? Pokój. Ty już jesteś zmęczony. Tak dużo się działo w twoim życiu, że twoja dusza jest zmęczona. I ty właśnie pragniesz tego pokoju, tej ciszy, może nawet i samotnie spędzonego czasu, żeby zregenerować się, żeby zrelaksować swoje serce i umysł. Teraz twoja dusza potrzebuje ukojenia i ty to dostaniesz, anioły to przyniosą tobie. Wewnętrzny spokój jest ci potrzebny i ten wewnętrzny spokój ma niesamowicie potężne właściwości lecznicze. I wkrótce cały spokój zapanuje w twoim życiu. Najgorsze już jest za tobą, a pozytywne i pokojowe zakończenie tej sytuacji jest pewne. Więc ja dam ci teraz sygnał, że możesz prosić o cuda. Możesz prosić Pana Boga, żeby w twoim życiu pojawiły się cuda, nowa droga, nowe możliwości, aby spełniły się twoje marzenia. I spokojny, delikatny głos wskaże ci dalszą drogę.
Możesz też prosić o odpowiednich ludzi, aby Bóg zesłał Ci takich ludzi, którzy Ci pomogą w tym wyzwaniu na tej drodze, czy na tej nowej drodze, czy w nowej pracy. Nowych ludzi chcesz poznać, nowe kontakty, nowych przyjaciół. Masz tu pięknego kolejnego sprzymierzeńca. Jesteś znakomitym, inteligentnym, natchnionym człowiekiem. Pamiętaj, że jesteś narzędziem boskiego światła, które lśni na tym świecie i znajdujesz się właśnie na właściwej drodze prowadzącej do Twojego najwyższego dobra. Teraz będzie manifestować się Twoja rzeczywistość nowa. Teraz będzie nowy, kolejny właściwy krok. I tak ma być. Być może myślisz, że dużą cenę zapłaciłeś. Być może ta postawa kosztowała Cię sporo pracy. Być może dużo przeszedłeś, ale podnieś wysoko głowę. Bądź dumny z tego, kim się stałeś. Teraz hasłem ma być wdzięczność i akceptacja całej sytuacji, całego Twojego życia. Również tego, co przyjdzie. Otwórz się na to, otwórz się na to z ufnością, ponieważ Ty jesteś jak diament, piękny diament. A diamenty są wspaniałymi symbolami tego, jak znalezienie się pod presją może prowadzić do piękna. Ponieważ diamenty powstają przez nacisk na pierwiastkowy węgiel, z którego są zbudowane. I być może właśnie Ty ostatnio cierpiałeś. Być może miałeś stres. Być może Twoje życie weszło na inny okres, czy coś przeżyłeś, jakąś traumę, stres. Ale to uczyniło Cię tym diamentem. Uczyniło Cię tym, kim jesteś. I teraz Bóg chce Ci powiedzieć, że jesteś Jego drogocennym diamentem. I chociaż wiele przeszedłeś, to Boża siła nieustannie Cię wspierała i będzie to dalej robić. I teraz nadszedł czas, abyś Ty rozpoznał, jak jesteś cenny. I teraz też chcę powiedzieć, że ta karta chce, abyś Ty też domagał się, aby Ciebie traktowano z dobrocią i uczciwością, abyś Ty rozwijał asertywny styl komunikacji. Ty będziesz okazywał szacunek innym osobom, ale też tym samym pokażesz, jak szanować Ciebie.
I ostatnia karta jeszcze dla Was. Głęboka, pozytywna karma. Jesteś gotowy do przetworzenia tego, co było, pozostawienie za sobą bolesnych doświadczeń i traum i na osobiste uzdrowienie. I to, kochanie, może jeszcze potrzebujesz na przykład wizyty u terapeuty czy uzdrowiciela. Jeżeli potrzebujecie prywatnej czytania czy konsultacji, zapraszam serdecznie, zapraszam ciepło. Nie bój się prosić też o pomoc, moja kochana, mój kochany. Trzeba to wszystko może jeszcze przegadać, ale już potem zamknąć. Tu jest Ci potrzebna również detoksykacja od chemikaliów, od przetworzonej żywności, od, nie wiem, alkoholu, od papierosów, od negatywnych wpływów. Ty masz być pięknym, szafirowym kamieniem, który lśni. Więc to emocjonalne, głębokie uzdrawianie sprawi, jak sobie na to pozwolisz i zaczniesz o siebie odpowiednio dbać, że jeszcze rozkwitniesz jak ten diament. I tego, kochani, Wam życzę, życzę nam wszystkim. Długie to czytanie się zrobiło. Na koniec chcę tylko powiedzieć, że już planuję 6. Zobaczmy, jaka to data, czy ja mam taką możliwość. 6. Jedna z moich słuchaczek, subskrybentek poprosiła o reiki, chce przyjechać z zagranicy, powiedziała, że jej już granice otwarli. Więc ja tak dzisiaj wstępnie już spontanicznie ogłaszam 6, pierwszy stopień reiki, 7 mogę dla tych, którzy chcą zrobić sobie dwójkę, 7 w Krakowie. Zrobię to na razie w Krakowie. Zapraszam, kto miałby ochotę przyjechać tym razem na żywo na seminarium Reiki. Możecie się zgłaszać, możecie się zapisywać, moi kochani, czy przyjechać po prostu na inicjację. Zapraszam serdecznie te osoby, które chcą przyjechać do Krakowa, może chcą zrobić sobie wycieczkę, zwiedzić Kraków i doświadczyć inicjacji Reiki. Serdecznie i ciepło zapraszam. 6 czerwca, tak, i 7 czerwca będę chciała to zrobić. Dziękuję Wam. Zakończę takim po prostu wspaniałym anielskim namaste to czytanie. Bądźcie w zdrowiu, bądźcie otwarci na te zmiany, bądźcie ufni, bo naprawdę po tych wszystkich traumach, po tych wszystkich przeżyciach, po tych doświadczeniach, po tych karmicznych związkach, relacjach przyjdą nowe, inne, lepsze i na to się otwórzmy. I dziękuję Wam jeszcze raz za wysłuchanie. Wasza Ruzi Ruxn.